Z racji, że mamy coraz lepszą pogodę na dworze, zakupiłem taką pilarkę. Jest to Parkside Performance P P K S A czterdzieści Li. Jest to bezszczotkowy model, wersja B dwa. Zobaczcie, że z bateriami prędkość łańcucha to jest piętnaście metrów na sekundę na biegu pierwszym i na biegu drugim mamy dwadzieścia metrów na sekundę. Mówimy tu o bateriach czwórkach Smart, czyli tych bateriach najmniejszych. I podaną prędkość mamy na ósemce również. Pierwszy bieg piętnaście metrów, ale już na drugim biegu mamy dwadzieścia pięć metrów na sekundę. I muszę Wam jeszcze powiedzieć, że zobaczcie, można jeszcze zastosować dwunastki. To jest ósemka, to jest dwunastka. I teraz jeszcze porównanie do czwórki. To jest ósemka, to jest czwórka, jeszcze mniejsza. Więc szkoda, że nie podali nam tutaj prędkości na dwunastce, ale pewnie będzie podobnie do ósemek. Tu już się dużo nie będzie różnić. Co do akcesorii otrzymujemy osłonę na łańcuch oraz olej sto osiemdziesiąt mililitrów. Ja mam już baterię, dwie ósemeczki naładowane na maksa i muszę Wam powiedzieć, co do jakości wykonania, ja jestem bardzo zadowolony z tej pilarki, ponieważ no jest ok, naprawdę jest ok. Zobaczcie tutaj osłonę. Łańcucha nie naciągałem jeszcze. Jest prawidłowo naciągnięty w miarę. Muszę już dużej siły użyć. Tu mamy wskaźnik oleju, oczko, przez które będzie widać poziom. Produkcja dziewiąty miesiąc dwa tysiące dwudziesty czwarty. Mamy dwie baterie i mamy tutaj włącznik bez regulacji. Po prostu odblokowujemy i naciskamy. I pilarka ma dwa tryby, wolny, szybki i uruchamiamy poprzez naciśnięcie, przytrzymanie. I jeżeli będzie nasza blokada aktywowana, pilarka piszczy i informuje nas diodą. Zaciągamy, żeby odblokować. Cyk, pierwszy bieg. A nie ma oleju, nie będziemy jeszcze katować. Na razie ją wyłączmy. I jeszcze przejdźmy sobie do tutaj prowadnicy naszej. Zobaczcie, tu odblokowujemy naszą prowadnicę, robi się luźna. I tutaj prawdopodobnie będzie naciąg. Tak, i tutaj sobie naciągacie nasz łańcuch. Ale ja widzę, że on jest nasmarowany, on jest cały tłusty, więc jako pierwsze smarowanie już jest. Powiem Wam, dociąganie tego jest bardzo proste. Dobra, tak zostawimy. Dokręcamy tutaj mocno naszą prowadnicę. Słuchajcie, pilarki tego typu mają duży plus taki, że generują mniejszy hałas, mniejsze drgania. Ciekawe, czy zbiorniczek mamy również sto osiemdziesiąt mililitrów. Zaraz to sprawdzimy. O nie, zbiorniczek mamy większy. A nie, praktycznie sto osiemdziesiąt. Zalało się prawie pod korek. Więc można tak powiedzieć, że zbiorniczek jest też taki sam jak nasza buteleczka.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill, I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said.
Zróbmy szybkie podsumowanie. Za cenę trzysta złotych, za tyle ją kupiłem teraz. Jest to naprawdę dobry sprzęt i ma dobre parametry. Zjechałem połowę baterii tą pilarką mniej więcej, drugą połowę właśnie służyłem na sprzątanie tą dmuchawą. Powiem Wam, dmuchawa to jest top jeden moich narzędzi z Parkside Performance, w ogóle z Parkside'a. Ona ma taką moc w połączeniu z ósemkami. Powiem Wam, że chyba warto dokupić jednak większe baterie do dmuchawy, do pilarek. Ósemki to jest minimum, przy kluczu udarowym również. Ja baterię dwunastkę zakupiłem do klucza udarowego właśnie tego grzmota i będziemy go testować niebawem. Model C cztery, bardzo ciekawa propozycja również. Czy to, to, to są ogólnie moje ulubione narzędzia na ten moment. Ten klucz odkręca wszystko, aczkolwiek jest duży. Zakrętarka jest malutka, też o bardzo, do, bardzo dużej mocy. Test tej zakrętarki macie u mnie na kanale. To jest model D trzy. I słuchajcie, baterie wydojone do zera, aż do wyłączenia. Ósemeczki i mam tu jeszcze czwórkę. Zobaczcie sobie teraz porównanie. osiem, dwanaście i cztery. O, moment, wysokością. O, tutaj macie porównanie wielkości. Wiadomo, dwunastka najcięższa, ale oferuje najlepsze parametry. Ale ósemki są optymalne. Ja twierdzę, że ósemki, baterie osiem amperogodzin to jest bardzo dobry kompromis między właśnie jeszcze nie taka wielka, ciężka, a bardzo wydajna bateria. Tu mamy jeden rząd ogniw, tu mamy dwa i tu mamy trzy w dwunastce. Ale co do pilarki, to jak widzicie, mamy tutaj jeden przecinek jeden milimetra prowadnicę, zero przecinek czterdzieści trzy tysięczne, szesnastocalowa prowadnica, pięćdziesiąt sześć zębów. I to tyle z parametrów, sto trzy decybele. Jest dość głośno, ale nie jest to spalinówka. Na szczęście jest to cichsza pilarka. Dla niektórych będzie to istotne. Powiem Wam, że z narzędzi jestem zadowolony. Teraz mam tu jeszcze serię narzędzi Mellif do przetestowania, a link do tych ciekawych narzędzi Wam również zostawię w opisie i kod rabatowy na minus dwadzieścia procent. To są naprawdę bardzo tanie narzędzia i bardzo fajne, więc wejdźcie sobie na stronę, zobaczcie, polerka bezszczotkowa w mega dobrych cenach. Ten klucz udarowy kosztuje około stu złotych. No to słuchajcie, i to jest bezszczotkowy.
Test będzie zaraz na kanale również. Nie wiem, co pierwsze dodam, ale śledźcie kanał, bądźcie na bieżąco. Ja Wam będę wszystkie ciekawostki pokazywał i różne narzędzia. Muszę Wam powiedzieć jeszcze jedno. Wbijajcie na stronę H N D, macie link w opisie. Wypuszcza nową serię hulajnog i jeszcze lepsze modele niż było ostatnio. I jeżeli się zastanawiacie nad kupnem, to się nie zastanawiajcie, tylko bierzcie hulajnogi H N D, ponieważ są to świetne sprzęty. Mój tutaj pojeździe G T R się już ładuje, ponieważ jeździłem sobie cały dzień i mówię Wam, to są świetne hulajnogi, godne polecenia. I niedługo będą testy nowych modeli. To jest model zeszłoroczny. Ruszyła już przedsprzedaż, niedługo wysyłka. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, hej!